Mamy dogfuta. To jest mój pierwszy filmik i trochę się boję. Mam przygotowany opening na dzisiejszy odcinek. O taki opening. To jedziemy od najsłabszych. Zagadou. Ogólnie jak chcecie więcej odcinków, to dobijajcie pięć łapek w górę. O, teraz otworzymy trzy red. I bez walkoutu. Pellegrini. O, Polak. Kujawa. I to jest Goldpack. Ten filmik prawdopodobnie będzie trwał ponad dziesięć minut, ale no, miałem taki. No. Teraz klub, klub paki będziemy otwierać. I nic nie trafiliśmy. Nie. Napiszcie w komentarzu, komu kibicujecie, Legii czy Lechowi. Bo ja jestem za Lechem. I Barcelona czy Real. Ja Lech i Barcelona. osiem trzy plus i gwarantowane ekrany. Bena... Nie, Ziyech. Ziyech osiemdziesiąt pięć. O, i Kędziora jeszcze. Dobra, teraz klub pak. Jest już późna godzina, ale... O, herb A S Monaco. Trafił się. Jeszcze raz otwieramy paki. No i akurat Cracovia. Herb Cracovii. No, Dante. No, pokażę mój skład, bo nigdy nie pokazywałem, bo to jest mój pierwszy odcinek. O, taki mój skład. sto zgrania, dziewięćdziesiąt osiem. Zagramy sobie za chwilę parę meczów FUT Champions. No, najpierw tworzymy jeszcze osiem paczek, jeszcze osiem klub paków. Guardado nie trafił, osiemdziesiąt cztery. trzy. Pomyliło się. I jakiś herb nieznany. Heart of Midlothian. Nie da się tego wypowiedzieć. No nie ma. O, Danilo.
Oj, coś źle zrobiłem. Chwilę. O, inform! Ej, inform ile warty? siedemset dwadzieścia tysięcy. Klub Pack, następny. Ezer, bramkarz, siedemdziesiąt siedem. O, i akurat miecz z ligi pierwszej. Pierwszej ligi. Cztery jeszcze klub paki i zagramy. Oj, coś wywaliło mnie. Nieważne, tutaj trzeba zresetować Dogfuta, bo coś się ścięło. Coś, jakaś reklama mi się tam wyświetliła. I... Dobra, nieważne. Przechodzimy dalej do openingu. Trzy klub paki, zagramy trzy mecze do Champions. Gomez ma dobre strzelanie. Jak na kartę osiemdziesiąt to ma dobre strzelanie. Ale klub, następny klub pak. Czyli na razie żadnego walkoutu nam się nie udało trafić. Choć to ty na odcinku. Jest klub pak następny. Oj, nawet ekranów nie ma. Jest Eibar. Ligi. Oj, tam były jeszcze brązowe karty. Jeszcze Al Gold otworzę. Którą. Całkiem niezłe statystyki. I Mendy też całkiem spoko. I co to jest za karta? To jest karta Winter Refresh. Na odcineczku, jak pięknie. Jak pięknie karta Winter Refresh na odcineczku. Ależ ona pięknie wygląda. Jeszcze Angelino. Ale ja już mam, ją mam. To lecimy teraz z paczkami, z informami. Oj, i coś informy nie chcę zrobić, ale Dunkley? Takie karty mniej niż osiemdziesiąt pięć są dużo warte. Informy. I co teraz? Włochy. Mm. To jest Fernandeski. Bernardeschi. I jest tutaj Udrow dziewięćdziesiąt tysięcy. To jest stosunkowo mało jak na taką kartę. No.
O, i Herman. Herman, ile on jest warty? O, milion dwieście dziewięćdziesiąt, to może go sprzedam. Dobra, i teraz przed tymi najlepszymi zagramy FUT Champions. Ogólnie mój skład wygląda tak na FUT Champions. Gramy. Ogólnie nie wiem, co mówić, bo to jest mój pierwszy odcinek i trafiliśmy na dosyć słaby zespół, więc jak przegram, to to będzie siara. Nie, nie gadaj. Nie gadaj, że ja to przegram. Dobra, Mane trafił. Nie, Kante. Kante chyba nas uratuje. Messi trafił. U niego jeszcze Messi kontuzjowany. I jest pierwsze zwycięstwo. I teraz Michał P L, ja z nim grałem i prze-, z nim przegrywałem. Więc tutaj, jeśli wygram, to będzie fajnie. De Bruyne, Mane żółtą, czyli Mane następny mecz nie będzie. Oj, przegrałem dwa zero. A Mane wykluczony z gry. I teraz zgrana nie będę miał pełnego. sto dziewięćdziesiąt siedem. Może uda nam się wygrać. To jest ostatni mecz i zagramy, yy, pootwieramy paczki. dziewięćdziesiąt sześć. Zespół. No, gdyby pokonaliśmy go, to by było fajnie. Oj, George Best, czerwona kartka. Ale jest zwycięstwo. A tutaj gram. Otwieramy dalej paczki. No i temy. Mamy do otworzenia dziewięć paczek osiemdziesiąt trzy plus. Fajnie by było trafić walkout jeden. Hiszpania, S P. I to jest Saul albo Koke. Saul. Kolejna paczka. I Włochy. S N to ikona. Ale to nie jest Włochy, to jest Ba-, nie, Zola. Może to Baggio. On ma chyba wyższy overall. Może przypadkowo weszło tutaj. To jedziemy następną paczką osiemdziesiąt trzy plus. Jeszcze siedem nam zostało. sześć w sumie. To jest jakaś ta siódma. I to jest. I to jest. I to jest Jezus. Europę R T T F. Ale fajnie, fajnie, że trafiliśmy na, że trafiłem na odcineczku taką fajną kartę Winter Refresh i Walkout. Wow. Brazylia. S P.
Alan. osiemdziesiąt siedem. Nawet ciekawy zawodnik. Ale na odcineczku będą jeszcze pięć paczek z walkoutem. Będzie na pewno. Dobra, i Niemcy, S P i to jest Khedira, sam Khedira. Nie, przepraszam, że tak mało mówię, ale trochę się wstydzę, bo to jest mój pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że dobijecie pięć łapek. Francja, L P i to jest... To jest Lemar. Czyli całkiem ciekawy zawodnik. Następna. O, i jest Shaper Shifter na odcinku. Jaki fart. Jaki fart. To się nagrało. Czy to się nagrało na pewno? To się na, to się, to się na pewno nagrało. To się na pewno nagrało. Jest Shaper Shifter na odcinku. I kolejna paczka osiemdziesiąt trzy plus. Szczęśliwe były. Dwa walkouty. Jeden Shaper Shifter, jeden e, w sumie euro. Nie, jedna ten R T T F. I jeszcze jedna paczka osiemdziesiąt trzy plus jest walkout. Walkout jest Belgia. S N to jest Mertens. To jest Mertens. osiemdziesiąt siedem. No strzelanie nie ma najlepszych. Ale tempo dobre. osiemdziesiąt cztery plus. Jest walkout. Włochy, S O i to jest Maldini lub Cannavaro. To jest Bare, nie, Nesta. Jeszcze udało nam się psa pieseła za karty trafić. Jest, czy to będzie kolejny walkout? Nie, nie ma walkoutu. Filmik będzie trwał chyba z piętnaście minut, bo jeszcze mam trochę paczek. Annie Robertson. Robertson trafiony, tylko szkoda, że nie w wers- drugiej wersji Toty. osiemdziesiąt pięć. Jest walkout. Jest walkout. Jest bramkarz, to jest ikona i to jest chyba Van der Sar. Tak, to jest Van der Sar. I przechodzimy do kolejnej paczki osiemdziesiąt pięć plus. Czy uda nam się... Nie, nie ma walkoutu. Ale jest Francja. Jest S O. Jest Lenglet. Lenglet albo Umtiti. Nie, to jest Lenglet. Nie wiem, jak się właśnie wymawia jego nazwisko, ale możecie napisać w komentarzach. osiemdziesiąt sześć i to już są walkouty. To już jest Hiszpania S P O i to jest Isco. Tak, to jest Isco.
Ma dobry dribbling i jeszcze Sule. Gdyby to tu wpadło. Jest i to będzie... To będzie Handanović. Handanović w wersji UEFA Champions League. Więc ciekawa karta. I kolejna karta osiemdziesiąt sześć. Plus Belgia S O Vertonghen. Nie, Alderweireld. Myślę, że to Vertonghen. To jeszcze tej jego twarzy to już było widać. To jest Alderweireld. I jest walkout, karta specjalna. Ones to Watch chyba. Tak, to jest karta Ones to Watch Maguire. W sumie tak, fajnie. Trzy karty specjalne, takie lepsze. I ostatnia paczka z walkoutem. Jest Hiszpania. S P D. Czy to jest Sergio Busquets osiem dziewięć? Tak. Sergio Busquets osiem dziewięć. Jego statystyki nawet nie wyglądają, jakby miało być osiem dziewięć. Czy zagramy pięć meczy do Champions? Może uda nam się wygrać z trzy. Chociaż jak George Best ma kontuzję, to na, to na pewno dobrze nie jest. Ale jest też, mam swój najlepszy skład. I przeciwnik jest dość mocny. Nie wiem, czy będziemy mieć zbytnią szansę, ale mam wyższy overall. Ronaldo żółtą. Maldini kontuzja. Ale wygrywamy dwa zero. Alisson żółta. Mbappe trafia i Mbappe żółta. Oj, kartek się posypało w tym meczu. No trzeba teraz tak zrobić. Nie wiem, czy będzie... Nie, nie będzie pełnego zgrania. Trzeba to jakoś inaczej wykombinować. Tak. I trzeba zrobić jeszcze... Powiedzmy, że... Nie, to będzie zdecydowanie za słabe zgranie. Mm, to niech będzie tutaj Zidane? Nie. To, to zagramy tak. Wiesz, ten... Zagramy tak, bo... Oj, prawie bym wyszedł z nagrywania. No i mecz, i filmik y, trwający ponad piętnaście minut. Oj, i ten mecz powinniśmy wygrać, bo, bo przeciwnik nie jest za mocny. Już mamy nawet słabszy wynik od niego. Oj, żółte kartki tutaj u niego się sypią. U mnie Kante będzie musiał zejść, Teleś. Oj, Mbappe trafił. Dogrywka. Jest, Mane.
Mane dał nam zwycięstwo w tym drugim meczu. I nie mamy najlepszego bilansu. Nie chcę za bardzo tego, tych czołowych miejsc atakować, ale fajnie by było. Oj, oj, oj. Jeszcze, jeszcze ten, jeszcze De Bruyne u nas schodzi, oj. Nasz skład jest osłabiony bardzo. Zgrania pełnego nie ma. Oj, chyba coś internet mi nie działa. O, jest. dziewięćdziesiąt osiem nawet skład. dziewięćdziesiąt cztery wynik. Więc... O, Mbappe czerwona kartka, Van Dijk żółta. U mnie Pele czerwona, oj, oj, oj. Mam jeszcze Pele dziewięć dziewięć, ale tutaj nie mam. Mm, tutaj tak, zmienię, żeby tak było i powiedzmy, że tego Henry'ego tutaj, Auriego. Trzeci, to jest czwarty mecz na dzisiaj. Na razie jeden przegrałem, YouTube'owy. Oj, chyba ze mną wygra. De Bruyne strzela. W pierwszej minucie Maradona, żółta kartka, Mane strzela, Pele strzela, Mbappe już nie zagra w następnym meczu, bo ma dwie żółte. No i tak, teraz trzeba zrobić, jesteśmy no niby, żeby powiedzieć, w pełnym składzie. Czy, a czy, a czy na pewno? Nie jesteśmy w pełnym składzie, bo tutaj Henry musi być, Auri. I teraz coś zepsuliśmy. A Maradona tutaj nie może grać. Dobra, to niech będzie na razie sto dziewięćdziesiąt cztery. To jest ostatni, nie, to jest przedostatni mecz na dzisiaj. Czyli czwarty. Albo piąty? Nie, chyba czwarty. I teraz może, może wygramy, ale zgrania pełnego nie mamy, więc będzie problem. Ale u niego tutaj się sypią na żółte kartki, dużo żółtych. Oj, no i jeszcze żółtą dostał. Ale, coś, ale, ale źle zrobiłem, bo ja, ja się dziwię, że tutaj nie mam pełnego zgrania. Przecież ten. Tutaj Alisson mi siedzi ile. Yy, tylko czemu? Aha, no bo jest ten Zanetti. Yy, już, już, już wystąpimy w pełnym zgraniu. Ostatni mecz na dzisiaj. I czy będzie, będzie zwycięstwo, czy nie? Wygramy ten mecz? Może uda się. Andzia. Z nią przegraliśmy, ale teraz jest, mamy lepszy skład. Może uda nam się wygrać. Drugim razem.
I tak, chyba wygramy. I kończymy odcinek wynikiem trzy do zera. I na razie jestem, no, no. Nawet nie wiem, czy ja jestem w top dziesięć. Nie no, chyba jestem. Jest sześćdziesiąty pierwszy. Nawet nie tak najgorzej. I nara.